Wiesz, leżą, tarzają się, czasem leżą. Ojej, wiesz co? Mało, że leżą, to jeszcze chrapią. A to jest róża.
Róża. Rózia.
Róża, bo ma taki lekko różowy kolor. Też kawał baby.
Róża.
Ona nie jest nadmiernie towarzyska, nie jest.
Nie. Generalnie mnie zlała. O, no dzień dobry. No dzień dobry. Rózia? Przecież widziałam, że mnie widzisz. Co udajesz, że mnie nie widzisz? No. Róża, chodź, dzień dobry. No chodź, dziewczynko. No cześć, dziewczynko, no dzień dobry. Oj, dziękuję pani bardzo, dziękuję. Proszę mnie nie szczypać. Dziękuję, że pani się przyszła przywitać. Bardzo dziękuję, gorąco dzisiaj, prawda, te muchy w oczy. Łezki malutkie takie. No tak. Piękna Luzia taka. Oczka, grzywkę trzeba poprawić. O tak. No, piękne moje. Łezki tak lecą, bo te muchy francowate wchodzą, tak. No i co tam, Rózicko, idziemy na spacerek, chodź. Chodź, Rózia, pójdziemy.